Gagariny w Opalenicy. Stacja w Opalenicy została otwarta w 1870 roku. W 1871 została uruchomiona linia do Grodziska Wielkopolskiego i stacja stała się wtedy stacją węzłową. Od 2020 roku rozpoczął się remont budynku dworca. Zakończenie planowane jest na rok 2022. A tutaj jeden z naszych bohaterów, ST44 Gagarin, oczekuje na wyjazd w kierunku Poznania z pociągiem towarowym. Udaję się teraz tunelem na peron i będę oczekiwał na przyjazd pociągu osobowego do Poznania. A w tym czasie pofilmuję trochę. Jeszcze tylko spojrzenie na cały pociąg prowadzony Gagarinem. A teraz omówimy pokrótce Siemensa. Tutaj jest to Siemens. I Siemensy typu Vectron produkowane są od 2010 roku, a tu mamy najsilniejszego z nich. Jest to czterosystemowy o mocy 4,6 MW i prędkości 200 na godzinę. Zasadniczo niedużo one się różnią od EU44, czyli od Eurosprintera. A nasz Gagarin czeka cały czas na wyjazd, jechać nie może, bo od Poznania zbliża się EP07 z pociągiem do Zielonej Góry. Ona nie pojedzie do Zielonej Góry, tylko do Zbąszynka. Tam jest przesiadka na autobusy, ponieważ remontowany jest most na Odrze. I proszę, podjechał elegancki pociąg z przecudnymi wagonami. Naprawdę wspaniale się w nich podróżuje. I przede wszystkim, co uderza, czystość. To już nie jest to, co było kiedyś, ale proszę Państwa, w 2010 roku podróżowałem po całej Europie, no wprawdzie nocą, na przykład w kolejach włoskich, no ta czystość w ubikacji to daleko, daleko za nami. Nie będę mówił, żeby tu po prostu Państwu nie obrzydzać, ale fatalnie, aż mnie wypchnęło z ubikacji. Przemieszczam się wężykiem po korytarzu, ponieważ na karimatach śpią turyści. Do następnego. I proszę, zbliża się następny nasz bohater, Gagarin.
Z sentymentem wspominam te lokomotywy, jeździłem w ruchu towarowym, jak również w osobowym. Wpadł mi tutaj kalendarz z 1988 roku. Odsłoniłem go na stronie 166, to jest sierpień 12. Pracowałem wtedy na SP 45 196. Lokomotywa została odstawiona, uszkodzone denko tłoka oraz chłodnica międzystopniowa i turbodoładowarka. No więc mówię, będzie postój do końca miesiąca, a my będziemy sobie jeździć na Gagarinie. I pierwszą służbę jechałem właśnie 12. Początek służby o godzinie 14:05, 15:40 do 20:07. Prowadziłem pociąg 7823 do Gorzowa Wielkopolskiego przez Pniewy, Międzychód. Już te linie tam nie istnieją. Planowy przyjazd do Gorzowa 20:07. No i tam oczywiście na zupkę, na bona i do spania. I spaliśmy od godziny 20 do 1:42 w nocy. O 1:42 pobudka do dyspozytora, objęcie tej samej lokomotywy i powrót do Poznania. Był to pociąg 87020. Odjazd z Gorzowa 2:12, przyjazd do Poznania 6:40. Po drodze uszkodził się czuwak. Musiałem go wyłączyć. I tak trochę wspomnień. Ocena tej lokomotywy. No, jadła trochę tego paliwa i oleju, ale tak, poza tym to do drużyny trakcyjnej super, bo i ciepła, cicha w kabinie było tak wygłuszone, że po prostu jak silnik się zatrzymał, to nie było słychać. Stuki tylko dochodziły trochę z podwozia, wózki jak uderzały, ale tak to super wyciszone od strony silnika, w przeciwieństwie do Rumuna, gdzie tam jedna cienka tylko warstwa ochronna i hałas niesamowity przy pociągu, przy ciężkim pociągu 2000 ton, to normalnie tak by człowiek stał przy silniku.
Poza tym żałowaliśmy, że nie miała ogrzewania pociągu, bo zimą by się świetnie sprawdzała. Nikt by nie marzł, ciepło i ogrzewanie składu i drużyna też by miała ciepło. Co jeszcze ta wspaniała syrena. W kabinie jak maszynista uruchamiał sygnał, to najpierw leciało powietrze z zaworków, spod dźwigni, a później majestatyczny głos okrętu wychodzącego z portu w morze. No i ta maszynownia bardzo pięknie oświetlona, jak Państwo widzicie, z jednej i z drugiej strony okna, że tam bardzo usterki się bardzo fajnie usuwało, było jasno. I pokrótce jeszcze dane techniczne. EUTZ M62, nazwa fabryczna lokomotywy, lokomotywa radziecka, moc znamionowa 1472 kW, to jest 2000 koni mechanicznych, pojemność zbiornika paliwa 3900 litrów, masa służbowa 116,5 tony, nacisk osi na szyny 1190,25 kN, typ silnika spalinowego 14D40, trakcyjne 6 razy ED 11 8A U2N, moc ciągła silnika 305 kW, długość lokomotywy 17 550 mm, układ osi CO', CO'. Tak by wiedział, że jest obgadywany, proszę, jak szybko ucieka do przodu. Ale już tam po drodze widzę, że zmienił światła z tyłu na manewrowe. Zapewne będzie tu zabierał jakiś skład z Opalenicy. Zapraszam na moją stronę, 650 filmów do oglądania.